Siemano, witajcie w nowym shorcie na kanale. Zakupiłem kolejne rzeczy ze złomu wczoraj, ale już filmu nie nagrałem. Policzył mi po trzy ziko. Po dwa pięćdziesiąt wy kupujecie. A ja po trzy złote takie rzeczy. I tam jeszcze leży tego od, od, h, u. Takie silniki ktoś chyba przywiózł. Najprawdopodobniej one były podłączone do urządzeń, ale nie jestem pewien. I on je tylko tak chyba poodcinał, pootwierał, bo aluminium szybko się zdejmuje. Tu nie zdjął czyste. Tam też. Policzył mnie po trzy. dwadzieścia dwa i pół kilo. Czyli tam sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt. Powiedział sześćdziesiąt. No bo zobaczcie. To waży pięć, pięć kilo. Sam silnik, stojan. Zdejmuję z niego. Stojan waży dokładnie dwa kilo. Tam to wszystko trzy, ale z, z tym wirnikiem, bo też wiadomo, tu wirników nie ma i to jest dla mnie na plus. Tylko nie ma obudowy aluminiowej. I taki zegar fajny. Odnowimy go. Tu trzeba przykleić to tutaj i tam był jeszcze do tego taki transformator duży i ten. Spróbuję tam, to może się po dwa uda kupić, bo tak schowam na dół reklamóweczki, wiecie o co chodzi. Także takie stojany tutaj, o, widzicie, jaka ładna miedziucha. Napiszcie, opłaca się po, po trójkę takie rzeczy kupować? Tutaj takie uzwojenie. Ten cztery kilo, dwanaście złotych kosztował. Kurde no, grubo, tu jest może, tu jest może siedemset gram miedzi. W takim, nie, za dużo, sześćset. Ale w tych powinno być po około czterysta, bo wczoraj oglądałem też rozbiórkę i ogólnie bardziej opłaca się małe niż duże, bo zobaczcie, tutaj jest coś takiego, zaokrągla się, czyli patrząc na długość stojanu, czyli dotąd, tej miedzi mniej więcej jest tutaj, gdzie ten sznurek. Tutaj tak samo, mniej więcej tutaj, nie? Czyli tutaj by było, gdyby równo była blacha. A widzicie, tu jeszcze jest w gratisie tyle. Ten cały kawałek. A gdyby tutaj było tak jakby wydłużenie stojana, duży silnik długi, to koronka tak jakby się zmniejsza, wiecie, bo tu jest więcej miedzi. Gdy takich nabiorę zamiast jeden długi stojan i tylko są dwa zakończenia. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć silników. Taki, który da mi na minus, to może da na zero. To da na plus, aluminium na plus. Ale on da na minus, bo tam jest naprawdę mało miedzi w takich silnikach. Plus jeszcze plastikowy, go powinien podkupić po dwa, a nie kurde po trzy. Ale tam odjął te siedem pięćdziesiąt, czyli te dwa i pół kilo, no to trochę z tego, trochę z tego. I gites wszystko, bo u niego sprzedam tanio też, tak jakby taniej. Ale ładne silniki, ładne. O, napiszcie, czy to się opłaca po trzy. Myślę, czy wy, czy wy byście kupowali. I tam jeszcze są duże i jeden z żeliwną obudową. Zapytam, czy będzie taniej, więc to na tyle. Cześć.